Cześć, witajcie na kanale trzy D, bo czemu nie, a w dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak pociąć większy model, tak aby wydrukować go w częściach. A zrobimy to na przykładzie mojego hełmu Megaknighta, którego robiłem na tegoroczny Halloween. Żeby wydrukować coś dużego, co nie mieści się na jednym polu roboczym naszej drukarki, trzeba taki model odpowiednio przygotować przed drukowaniem. W tym przypadku musiałem go pociąć na kilka części, a następnie złożyć i skleić. Pamiętaj, jeżeli film Ci się spodoba, to zostaw subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych poradników. A my już przechodzimy do samego slicera, gdzie będę pokazywał, jak przygotować właśnie taki model. Na samym starcie możecie zobaczyć, jak wygląda już pocięty model, gotowy do wydrukowania. Z kolei na polu roboczym w lewym górnym rogu znajduje się część hełmu, którą będziemy zaraz ciąć i dopasowywać do tego, aby ją wydrukować. I w sumie gdyby tak na to spojrzeć, to już teraz mógłbym kliknąć potnij i wstawić ją na drukarkę, jednak bez samych suportów ta część drukuje się aż szesnaście godzin, a dokładając suporty byłoby to dzień i trzynaście godzin. Gdyby wam się też nie spieszyło, to w sumie moglibyście wstawić taki wydruk, jednak musicie się z tym liczyć, że będzie to trwało mega długo i stracicie dużo filamentu właśnie na podporze. Dlatego w tym filmie właśnie będziemy skracać ten czas oraz redukować koszty filamentu, bo jest to aż tysiąc siedemset gram. Tak więc tą część hełmu podzielimy sobie na cztery części, które po prostu później będziemy mogli sobie skleić. A oprócz samych czterech części z hełmu będziemy też mieli dwie z przyłbicy. Bez zbędnego gadania możemy już zacząć ciąć i zaczynamy w takim układzie, czyli mamy przyłbicę, która nie mieści się na, na naszym polu roboczym oraz hełm, który jest po prostu nieoptymalny, jeśli chodzi o wydrukowanie go samego. Najprościej będzie zacząć od samej przyłbicy, bo tutaj potrzebujemy tylko jednego cięcia. Zaznaczamy nasz obiekt, klikamy C lub z górnego paska wybieramy narzędzie cut. Pojawia nam się takie okienko, które dzisiaj będziemy widzieć dosyć często. Są to oczywiście ustawienia naszego przecinania. I tak na dobry początek ja osobiście zacząłbym od znalezienia odpowiedniej płaszczyzny cięcia. Naszą płaszczyzną w tym momencie jest ten szary kwadrat, który oddziela część różową od tej turkusowej. I gdybyśmy chcieli zrobić cięcie już teraz, to nasza przyłbica właśnie w tym miejscu zostałaby przepołowiona. Jednak my chcielibyśmy naszą płaszczyznę cięcia troszeczkę obrócić i w tym pomogą nam nasze osie X, Y, Z. A żeby obrócić całą płaszczyznę według jakiejś osi, wystarczy, że złapiemy za jedną z tych trzech strzałek. W naszym przypadku złapiemy za Y, którego obrócimy o całe dziewięćdziesiąt stopni. Teraz pytanie, dlaczego akurat w taki sposób chcemy przeciąć naszą przyłbicę? Pierwsza rzecz to dzielimy ją na dwie równe części, które będzie łatwo potem złączyć. Do tego też trzeba myśleć, jak te części będą się później drukowały. Dlatego gdy obcinamy je w taki sposób, to zachowujemy płaską powierzchnię na dole, czyli z automatu nasz wydruk będzie leżał płaską powierzchnią na płycie. A do tego górne powierzchnie, które zostaną w modelu, nie będą jakieś mega duże, więc też minimalizujemy tutaj ilość użytych podpór.
Warto też zwrócić uwagę na opcję po przecięciu. Jeżeli część różowa albo niebieska po przecięciu byłaby do wywalenia, to możemy odznaczyć ptaszka, ale w naszym przypadku obie chcemy zostawić, więc tylko klikniemy zachowaj orientację, aby po przecięciu obie części były ułożone tak samo. A żeby obie części po wydrukowaniu się złączyły, to trzeba też dodać jakieś łączniki. I tutaj mamy dwie opcje, możemy to zrobić za pomocą jaskółczego ogona lub tradycyjnych łączników w formie kołków lub innych zaczepów. Ja osobiście preferuję tryb cięcia płaski razem z kołkami, więc tak też zrobimy. Przechodzimy do opcji dodaj łączniki i tutaj będziemy mogli zauważyć, że jedna część nam znika i pojawia się taka pomarańczowa płaszczyzna i to właśnie ona jest tą płaszczyzną, która będzie po przecięciu płaska, a my chcemy, aby miała w sobie łącznik. I do samych łączników mamy tutaj trzy opcje do wyboru, albo zatyczkę, kołek lub klipsy zatrzaskowe. W każdej z opcji możemy wybrać kształt tego, jak wyglądać będzie nasz łącznik oraz dodatkowo w zatyczce mamy coś takiego jak styl, który daje nam możliwość zmiany pryzmatu na stożek. Oprócz tego dosyć ważne są też ustawienia na dole, czyli stosunek głębokości oraz rozmiar. Czyli mając kołek w kształcie koła, rozmiarem możemy zmniejszyć lub zwiększyć jego średnicę. Z kolei stosunek głębokości będzie mówił o tym, jak głęboko zakotwiczony będzie kołek w środku naszego modelu. Żeby dodać łącznik, wystarczy kliknąć lewym przyciskiem myszy na pomarańczową strefę. Aby dostosować jego położenie, możemy przytrzymać na nim lewy przycisk myszy i przeciągnąć myszką. I oczywiście nie może on wychodzić poza barierę pomarańczowej strefy. Żeby też była jasność, to nasza druga niebieska część wcale nie znikła. Wystarczy, że trochę zmienimy perspektywę, a kamera sama przeskoczy na drugą część. I nie zapominajcie, że to, z której strony dodajemy łączniki, też ma znaczenie. Teraz też dla przykładu dodamy kołki w innym kształcie. Będzie to na przykład kwadrat, któremu też zmienimy rozmiar. Ważne jest, aby przed edytowaniem danego łącznika na niego kliknąć, aby był zaznaczony na szaro i tylko wtedy będziemy mogli edytować dany łącznik. Teraz chciałbym dodać łącznik nad poprzednimi dwoma, ale żeby to zrobić, będę musiał zmienić jego stosunek głębokości, bo jak widać ilość materiału, przez który przechodzi kołek w tym miejscu, jest mniejsza. Chodzi po prostu o tą dziurę, która nie pozwala zrobić tak głębokiego kołka jak wcześniej. Tak więc dla przykładu weźmy sobie teraz kształt sześciokąta, no i zmniejszmy stosunek głębokości, załóżmy na dziesięć milimetrów. Trochę też zmniejszymy sobie rozmiar i kołek postawimy mniej więcej w tym miejscu. Za sześciokątnym kołkiem dodam jeszcze kołek trójkątny, tak aby było ich równo cztery. Nareszcie możemy kliknąć potwierdź łączniki i przejść do następnego etapu. Kiedy mamy ustawioną płaszczyznę, dodane łączniki, możemy wykonać cięcie. Na polu roboczym pokazują nam się dwie części przyłbicy oraz cztery kołki, które dodaliśmy. Teraz jedną część przyłbicy można przerzucić na inne pole robocze lub jak ktoś woli, wszystko wydrukować na jednym.
Nie zapominajcie o tym, aby wydrukować właśnie kołki, bo bez nich nie połączycie tak łatwo waszych wydrukowanych części. Ja jako że mam tylko jedną drukarkę, to obie części wydrukowałbym na jednym polu roboczym. Tak więc ustawiam dwie części, klikam, aby się ułożyły automatycznie i w niecałe dziewięć godzin miałbym już gotową całą przyłbicę. Jeżeli mamy pierwszą część, można powiedzieć tą prostszą, to przechodzimy do krojenia hełmu. Od razu można powiedzieć, że zależy nam na tym, aby zminimalizować to, ile podpór będziemy wykorzystywać w tym modelu. Tak więc najlepiej byłoby zneutralizować wszystkie nawisy. I tutaj moją sugestią jest podzielenie tego aż na cztery części. Pierwszym nawisem, który na pewno musimy zneutralizować, jest ten, który wystaje z nad czoła. W tym przypadku naszą oś cięcia będziemy przesuwać trochę inaczej niż poprzednio, bo nie musimy tutaj zmieniać żadnej orientacji względem z którejś osi, jedynie przesunąć ją góra lub dół. A zależy nam, aby odciąć ten wystający różowy fragment, więc chwytamy za żółty kwadracik i przeciągamy naszą płaszczyznę cięcia w górę lub w dół. W tym przypadku musimy ją trochę obniżyć i musimy zrobić to tak, aby cały nawis z nad czoła był na niebieskiej części. To zadanie pomagają nam te białe outline'y, które oddzielają części. Dzięki nim widzimy jakby jak przechodzi przekrój. Niestety, ale ta część musi być dokładnie zrobiona, więc trzeba się tutaj trochę pomęczyć. Niestety nie dało się tutaj też obciąć wszystkiego dokładnie, więc finalnie zostałem z czymś takim. Zrobiłem to tak dlatego, aby niebieska część miała na pewno w stu procentach płaską powierzchnię na samym dole. No a ten nieszczęsny nawis, który nam został w różowej części, da się na szczęście obciąć i tutaj nawet jak go się pozbędziemy, no to nie będzie te-, tego widać w finalnym modelu. Oczywiście zanim wykonamy cięcie, to musimy też dodać łączniki. W tym przypadku powiedzmy, że użyjemy zatyczek w kształcie koła, e, oraz w stylu pryzmatu. Standardowo, tak jak w poprzednim cięciu, dodajemy zatyczkę lewym k-, przyciskiem myszy w pomarańczowej strefie. No i najlepiej tutaj dodać po prostu jakieś cztery łączniki po rogach. Myślę, że to powinno na spokojnie wystarczyć. No i też pamiętajcie, że ta strefa, która jest na nawisie, będzie ucinana, więc tam nie są potrzebne nam te łączniki. Trzeba je trochę zamocować wcześniej, tak jak teraz widzicie. A żeby pokazać Wam, jak wyglądają wszystkie poszczególne, y, kształty zatyczek, no to pozmieniałem je sobie, właśnie tutaj macie je pokazane. No i myślę, że teraz możemy przejść do wykonania cięcia, możemy potwierdzić łączniki. No i w tym momencie jestem pewny, że nasza górna część hełmu ma dolną powierzchnię płaską oraz dolna część, co prawda musimy ją jeszcze przerobić, no ale ma dodane łączniki, więc te obie części będą w siebie pasować. Możemy rozmieścić je na osobnych polach roboczych, no i przejdziemy zaraz do kolejnych cięć, bo tutaj mamy nawis, który został po poprzednim cie-, cięciu, no a ta górna część hełmu też powinna zostać rozdzielona na dwie inne.
No i w tym przypadku tutaj to cięcie jest dosyć proste, jednak z tą różnicą, że chcemy, aby ta niebieska część przestała istnieć, więc wystarczy, że ją odznaczymy w tym miejscu ptaszkiem i po prostu magicznie znika, zostaje nam część, którą chcemy i nie mamy tego też nawisu, który pozostał z wcześniej. Teraz przejdziemy do takiej jakby czapki, która nam została, bo też musimy ją pociąć, ponieważ w środku jest sporo pustego miejsca, no i jest też ogromny nawis, który też by wymagał suportów. Tutaj proponuję stworzyć cięcie dosłownie przed rozpoczęciem się nawisów, tak aby rozdzielić dosłownie samą, sam czubek z jeszcze tą, tą częścią, która ochrania czoło. I teraz jak widzicie, ta część nie ma w sobie żadnych nawisów, wydrukuje się od razu. Jedyne co nam zostało, to dodać łączniki. Były kołki, były zatyczki, no to teraz dodamy sobie klipsy zatrzaskowe. E, oczywiście polecam Wam najpierw sprawdzić, czy te klipsy będą działały Wam z danym filamentem, bo tutaj już trochę rozchodzi się o tolerancję. Mogą być oczywiście one, że tak powiem, za ciasne, więc polecam Wam najpierw zrobić test, nie drukować po prostu wielkiego modelu, bo możecie się zawieść po prostu, bo coś nie będzie pasowało. Jak widzicie, u mnie te cztery klipsy zatrzaskowe są znowu rozmieszczone po rogach, tak aby po prostu je potem złapać na klej. No i ta płaska powierzchnia też jest z górnej strony, jednak z tym samym czubkiem też będziemy musieli zrobić jeszcze raz kolejne cięcie. Łączniki już są, więc myślę, że możemy uciąć tą część i przejść do następnej. Tak więc, tak jak we wszystkich poprzednich, musimy kliknąć potwierdź łączniki oraz następnie kliknąć wykonaj cięcie. No i mamy dwie osobne części i żeby nie było, e, łączniki z poprzednich cięć zapisują się na danym obiekcie, czyli to jakby rozdzielanie poprzednie nadal jest zapisane. E, nie musicie tutaj z powrotem dodawać jakichś dziur e, z na przykład rozdzielania górnej części od dolnej, to co robiliśmy na początku. Te dziury nadal po prostu tam są. Wracamy do naszego krojenia, no i został nam na sam koniec taki czubek, który no można już wydrukować, jednak nadal tutaj się stworzy sporo suportów, a żeby tego uniknąć, to ja proponuję postawić go w taki sposób. W pewnym sensie może to się wydawać trochę bez sensu, dlaczego tak robimy, bo drukarka drukuje jakby wertykalnie, czyli do góry dłużej niż na boki. No ale zaraz zobaczycie, że wykonując jedno cięcie, będzie tutaj dosyć mało suportów, no i ten czas też nie będzie jakiś długi. No na razie mamy tutaj osiem godzin druku i trzysta gram filamentu. Zobaczymy, czy będzie lepiej po przecięciu. No i teraz taka ciekawa sprawa, bo ja chciałbym to cięcie nie wykonywać w sposób taki prosty, tylko troszeczkę przekrzywiam naszą płaszczyznę właśnie cięcia. Jeszcze może tutaj się trochę pobawić tą płaszczyzną, tak aby ona przychodziła idealnie na tych takich jakby rogach tego czubka.
To cięcie będzie mniej więcej tak przekrzywione. No i teraz wystarczy, że przejdziemy do robienia łączników. Ja osobiście w moim modelu użyłem tutaj chyba największej ilości, bo dodałem aż chyba pięć tych łączników. Jeden tak mniej więcej na środku i dwa po bokach. No jak widzicie, ten pierwszy wstawił się dosyć za duży, więc myślę, że tutaj dziesięć milimetrów będzie w porządku rozmiar tego łącznika. No i gdy mamy już te pięć kołków, które potem będziemy sobie po prostu wklejać, to możemy potwierdzić łączniki i wykonać cięcie. Teraz będziemy mieli dwie połówki, które możemy też wydrukować w sumie na dwa różne sposoby. No i niestety też nie unikniemy tutaj minimalnych suportów, bo zawsze z którejś strony będzie tutaj nawis. Powiedzmy, że jedną ustawimy największą płaską powierzchnią do dołu, a drugą zostawimy w taki sposób. I jak zobaczycie, tutaj suporty i tak, i tak się wygenerują i model wyjdzie w jednej i w drugiej opcji. Przy okazji mogę Wam podpowiedzieć jakieś fajne ustawienia suportów, które dla mnie działały w tym modelu naprawdę wyśmienicie. Jako że mamy wiele płaskich powierzchni, no to możemy użyć podpory normalnej i do tego zmienimy ją na, zamiast domyślnej, na przylegającą. Do tego możemy też zaznaczyć, żeby były te podpory tylko na stole i jak, nie wiem, przynajmniej u mnie, jak te podpory odchodziły, to nie miałem najmniejszego problemu z ich odrywaniem. Więc możecie sobie te ustawienia zapisać na później, bo myślę, że sprawdzą się w, też w waszych modelach. Czubek przed pocięciem drukował się osiem godzin. Tutaj mamy też dwie części, które będą drukowały się osiem godzin w sumie, ale dzięki temu, że są pocięte, możemy to rozłożyć na dwie drukarki, więc mimo wszystko trochę czasu na tym możemy zyskać. A tak prezentuje się już pocięty model hełmu razem z przyłbicą. I jak pamiętacie, na samym początku zajmował sam hełm dzień i trzynaście godzin druku i tysiąc siedemset gram filamentu. Jeszcze przypomnę, że na hełm składały się cztery części, które tutaj mamy pocięte, bez przyłbicy i zaraz zobaczymy, ile teraz będą się drukowały one w sumie. Przed wydrukowaniem też warto zmienić sobie rodzaj wypełnienia. Jeżeli nie oglądaliście poradnika o wypełnieniach, to polecam zobaczyć na mój kanał. My tutaj ustawimy sobie pięć procent wypełnienia gyroidalnego, czyli najlepszego, jakie może być. Po podsumowaniu wszystkiego wyszło mi, że do wydrukowania samego hełmu teraz będziemy potrzebowali tylko sześćset gram filamentu i niecałe szesnaście godzin, więc różnica jest naprawdę spora. Na sam koniec jeszcze jedna rada ode mnie. Jeżeli kiedykolwiek byście chcieli robić taki projekt, to przed samym drukowaniem łączników polecam Wam sobie sprawdzić, jaka tolerancja będzie idealna dla Waszego projektu oraz filamentu. I w tym celu proponuję zrobić Wam te-, wydruk testowy z na przykład łącznikiem, który chcecie użyć w projekcie.
Dzięki temu będziecie mogli przetestować, czy dana zatyczka będzie działać lub czy dany kołek nie jest za luźno osadzony w otworze lub może w drugą stronę otwór jest za mały i kołek po prostu się nie mieści. A dla przypomnienia tolerancję ustawiamy tymi dwoma suwakami. Oczywiście wszystkie operacje, które dzisiaj pokazałem na filmie, wykonałem też wcześniej i żeby nie było, hełm, który właśnie cięliśmy, wyszedł świetnie. Jeżeli Was zaciekawił, ile mniej więcej mnie to kosztowało, to możecie wejść na mojego TikToka, tam jest więcej filmów o tym hełmie. A w tle możecie zobaczyć szybki timelapse ze składania już wydrukowanego hełmu. Standardowo, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to napisz w komentarzach, bo czemu nie, a ja przypnę Ci serduszko. A jeżeli film Ci się spodobał, to pamiętaj o subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych poradników z druku trzy D. W przyszłości też postaram się pokazać, jak dodać łączniki, ale nie w Bambu Studio, tylko w zwykłym programie C A D. Tak więc ode mnie to już wszystko na dziś. Na razie, cześć!